Jak wybrać dobrą agencję nieruchomości, kupując nieruchomość w Hiszpanii, a szczególnie na CostaBlanca? Pierwsze i najważniejsze pytanie, czy jesteś zarejestrowany w RAICV? Co to takiego? Jest to rejestr Generalitat Valenciano, czyli rządu regionalnego Agencji Nieruchomości. Jest to rejestr, który był wprowadzony nie tak dawno dla zabezpieczenia transakcji i klientów kupujących, sprzedających i wynajmujących. Agencje zarejestrowane w rejestrze możesz sprawdzić tutaj. Drugie pytanie, które możesz zadać Twojemu agentowi, to czy ma ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej. To znaczy, że zarówno my jako agencja, jak również Ty jako klient jesteśmy zabezpieczeni w razie problemu. Problemu zarówno administracyjnego, jak i problemów ewentualnych technicznych. Trzecie ważne pytanie, czy agencja, agent współpracuje z prawnikiem, radcą prawnym i czy posiada kogoś, kto może zabezpieczyć informacje w Twoim języku. Ważną rzeczą również jest to, by zapytać, czy możesz wybrać Twojego prawnika, niezależnego od agencji. Jeśli już masz w tej dziedzinie doświadczenia, napisz nam w komentarzu. Jeżeli masz pytania, jesteśmy do Twojej dyspozycji. A w następnym filmie powiemy Ci, jakie pytania powinieneś zadać dotyczące nieruchomości. Obserwuj nas na naszych social mediach.